Siema, siema! Witam was bardzo serdecznie, z tej strony SoWaNoS. No i dzisiaj sobie zagramy w Plagę Szczurów. Nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, pika z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco, wbijajcie na Discorda, link w opisie. No i też wbijajcie na Insta sobie. A ja nie przedłużam i lecimy. Tu trzeba zapalić, jak pamiętam. Pyk. Trzeba wziąć to. To wezmę. Na razie jeszcze nie odpalam, bo odpalać to dopiero tu trzeba odpalić i trzeba iść jak najszybciej do tamtego płomyczka. Bo wtedy zbyt wcześnie yy, patyk wzięliśmy sobie, nie? Zapaliliśmy i dlatego on szybko zgasł.
There, on the tower. Those are bodies, aren't they? Yes. Bodies. Ah! Amicia! Amicia!
Widzowie! Naprawdę ja nie wiem, jak to jak to się dzieje, ponieważ
Soldier!
ponieważ ja chcę to zrobić, nie? Ale tam, ta, tam dalej mnie nagle biorą i do, dojeżdżają, widzowie. Może jak graliście, to mi pomożecie, jak to powiecie, jak to zrobić, bo patrzcie. Jestem tu, nie?
There, on the tower.
Odpalamy. Od razu idę.
Those are bodies, aren't they? Yes. Bodies.
Od razu idę przed siebie. Nawet na nic nie patrzę. Nawet tego nie podnoszę, co tu leży. I idę. I zaraz patyk gaśnie, bo już to widzę. Już w jej ręce to widać, że zaraz gaśnie. Udało mi się. Udało się, widzowie. Jestem szczęśliwy, bo się udało, tak. Daj to. Palimy, idziemy dalej. Gdzie to? W którą stronę? Tu? Na górę? Do ty, po tych ciałach? Nie. Dobra, ja się cofnę.
O cie. Szczerze, widzowie, ja nie, ja nie wiem, gdzie dalej teraz iść.
Ah!
Ale spokojnie, zaraz to zobaczymy. Ciekawe, czy mogę, zapi- czy mogę zapisać. Nie no, nie da się zapisać. A! Dobra, tu trzeba przeskoczyć na drugą stronę. To ja pierw sobie... Niech posiedzi sobie tutaj, niech to zgaśnie, biorę patyk, nie? I lecę na drugą stronę. No. Fajnie. Ja biorę patyka i teraz na drugą stronę przechodzę.
I'll help you up.
Patrzcie.
I... I can't. Amicia, I don't feel well.
What's the matter?
Hugo!
My head.
The macula. He's afraid. We have to get out of here. Hugo? Hugo, think of the frogs. Remember how they jumped? You were chasing them. Come on, let's go and see some more.
Yes, we have to get out of here, Amicia.
We will. This place can't go on forever, right?
Chodź, mały. Teraz ja też wchodzę, o. I tu musimy przebiec chyba do światła od razu. Pyk. Jest światło. Teraz do drugiego. Pyk.
There's an awful lot of them. But we don't have a choice.
Pod, podnieś kamyczek.
Courage, lads!
Hey, well, there is something.
Nie mogę tego wykraftować, nie mam.
Well, look out. There's someone there.
Amicia, no! No!
O. Ale już wiemy, sobie, że im dalej, tym szczerze jest ciężej. Eee, kucka weź od razu. Idziemy na kuckę, chodźcie.
There's an awful lot of them. But we don't have a choice.
Courage, lads! I know you're tired. I know there's not enough of us, and I definitely know we'd all like to get far, far away from these fucking rats. But these are our boys. They gave their lives for England. What if it were you? You'd want a decent burial, wouldn't you? Wouldn't you? Come on then! Guyenne is ours!
Nie odwracaj się, ziomek, nie odwracaj się.
I heard a noise. I'll be right back.
Keep an eye open.
Ten idzie sprawdzić, nie. Miał tamten się odwrócić.
Nothing there.
Understood. Everything's in order.
No. No patrzcie widzowie, podejdę tu. A on mnie zobaczy.
What the? What's that then? Troublemakers! Grab 'em!
A, dobra. Ja mam to w dupie, biegniemy.
Amicia?
Przeskakuj młody. Ja od razu... No, ja nie zdążyłem. Trzeba to jakoś widzowie logicznie zrobić. Wziąć i cyk, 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 aby było git, nie? Tutaj wiemy już jak w tym miejscu przejść. Ale dalej widzowie, to ja
There's an awful lot of them.
But we don't have a choice.
pankiem zdupiłem. Tutaj jeszcze z strony. A może tu będzie alko z drugiej strony, to weźmiemy i uśpimy peta.
Courage, lads. I know you're tired. I know there's not enough of us, and I definitely know we'd all like to get far, far away from these fucking rats. But these are our boys. They gave their lives for England. What if it were you? You'd want a decent burial, wouldn't you? Wouldn't you? Come on then! Guyenne is ours!
Wait there. I'll be back soon.
I'll wait for you.
Jak to się robiło? E. Dobra, poszedł spać ziomek. Alko? Chodź młody.
The coast is clear.
I'm coming.
A, bo tu mogliśmy go wziąć, żeby poszedł, nie? A my posz... A ja... A, zużyłem. Ale dobra, wiadomo już co i, co i jak, nie? To lecimy teraz. Na drugą stronę.
Amicia, I'm very tired.
Góra. Nic nie.
Look, there are trees again. I think we're getting to the end.
Finally.
Się zdaje, że zaraz tu szczury będą.
Where'd you come from? You alone?
Watch out.
Say something, arsehole.
That's my sister, you bastard. Now let us go.
You'll never see us again! I swear!
<laughs> No chance. Where I come from, we execute looters on the spot.
What do we do? Too risky. This way.
Uratowałby mi.
Hey, what about them? You're just gonna let them go?
What? Hey!
Now!
Dobrze, przekupują go.
Soldiers, there's trouble over here. Let's get out of here.
We're following them!
Ruszamy za nimi.
There!
Biegniemy.
They're running away!
Huh? Huh?
Hugo!
Hugo, nie wypierdalaj się, zwykły Patryk.
Run!
Czekaj.
Amicia! Let go of me!
Ah!
O, i złapali nas. Wybrakowany towar. Nowy rozdział. I to było pisane, żeby nas złapali. To wcześniej nas widzieli, z, z miecza mnie, mnie wa, wal, walnęli zamiast mnie złapać.
Hey, wakey wakey. Better eat something. You're lucky, you know. Your everyday corpse robber usually gets a sword in the belly, no questions asked. But me, I've got an eye for that fancy jewellery. And you're lucky I like gold better than blood, Lady de Rune.
Where is my brother?
Oh, shut up! The better you look, the higher the ransom. Might have bruised the goods a bit too much already.
The ransom? Who's paying it?
Oh, you'll see soon enough. You're not in your shadow anymore, so cork it, all right?
Mangy dog.
I tak pewnie uciekniemy stąd. Tego ich śmiesznego obozowiska. Ci nas uratują. Ci, któ- którzy tam zaatakowali tego żołnierza. To... Czyżby mamy nowych przyjaciół, widzowie?
Who are you? Melly. The other one's Arthur. This is all your fault. Where is my brother? Hey, keep your voice down. Those dogs took my sling. You don't need it. Come on.
To idziemy za nią. Jak ona tak prosi, że
The cart. Arthur will make him move. What? How? A distraction. He's waiting for us to tell him where and what, so keep your eyes open.
poszukaj możliwości odwrócenia uwagi, a następnie naciśnij Q dla Artura i Meli, aby na krótko odwrócili uwagę.
The cart. That'll do the trick. Get ready. Uh, for what? To follow me. So he's your brother.
What's that noise?
Come on.
Dobra, idziemy, idziemy. Nie odwracaj się.
You got an idea how many deaths were on our side?
It's hard to say. Thousands for sure.
Nie odwracajcie się.
But the rats make counting difficult.
No one there.
Hugo is alone with those butchers. They won't hurt him. You don't understand. If he's afraid, you have to be patient.
Where the hell are these bloody rats coming from? Is it a outbreak or something?
Poczekaj, ja tu materiały sobie.
No. Rats have decimated Valois villages. Thousands of deaths have been reported from bites or contagion. It is a divine plague.
We have to clear the way.
And this is just the beginning.
There's no room for a war in this. King Edward must order a retreat.
Brazier's made of metal. No, we'd be blocked.
Palenisko, nie? To co? Bo w palenisku sobie drogę zablokujemy. O, tam coś jest.
The barrel with the spears. Well done. Get ready to go. Good job, Arthur. Let's go.
Dobra, idziemy. Nowa koleżanka ma.
Watch out for the bottles.
Alko, bierzemy.
Hey, that's the second time. I'm gonna take a look. Watch out for those bloody rats.
Be careful.
What a pain having to wade between barrels.
Mieliśmy na butelki uważać. Oni tu idą. Dobra.
Still those two over there with their bows nattering
Po nas.
Oh, well, forget it.
non-stop. Mm. Gonna drive me bonkers.
They're training on a, on a dead body.
What?
Stay down, all right?
Another false alarm. Well, let's get back to
Ah,
Must have been nothing.
work.
nothing.
Dobra, przejdź sobie, przejdź. Co ty będziesz strzały z niego wyciągał? Nie, idzie sobie.
Let's go.
Dobra, to idziemy. Ale w takim obozowisku dużo materiałów zdobyć.
Be careful.
It was a hell of a fucking victory, I'm telling you.
O, zapis był.
Guyenne belongs to England again, for sure.
Oh, yeah. Take a look out there and you'll see that Guyenne belongs to the fucking rats.
All you need is a torch to get rid of him.
What about that? The tent's in the way.
Bye-bye, rat.
I saw them, hundreds of them, coming out of the ground like devils.
The peak. There. No. We're going to have to go that way.
It's good night.
I am making this up.
Look, the bot. Yeah, well spotted.
Right there. I was there, saw her with my own eyes.
Hey, we're now.
Now, left.
I'm leaving you round.
Well, be careful.
Dobra, biegniemy.
You know our orders.
Jesteśmy w namiocie.
There is not a prisoner is worth such a high ransom.
Got it.
Valois children, the son and daughter of the knight Robert de Rune.
I tu widzowie
Knight of a tree, more like.
zakończymy odcineczek. Dzięki za to, że byliście. Grał z wami SoWaNoS. Cześć, cześć.